Hejka kochani, dzisiaj opowiem Wam, co zabrałam do szpitala na porodówkę oraz parę rzeczy dla tatusia. Tak wygląda torba, którą wzięłam do szpitala. Wzięłam dwa takie większe ręczniki. Jeden miałam pod prysznic do ciała, drugi do włosów, jeden taki mniejszy do rąk i jeden taki malutki bardzo do twarzy. Piżamki, jedną oczywiście bierzemy do porodu taką gorszą. Ja tutaj mam spodenki, koszulkę i jedną koszulę nocną, piżamki około 3 sztuk. Takie ciepłe jakieś ciapki. Jedne ciapki pod ciapki, klapki. Jedne klapki pod prysznic. Podpaski duże, około 2 opakowań możemy z powodzeniem zabrać. Jakieś ciepłe skarpetki, opaska do włosów, to ja miałam, bardzo mi się przydała. Jednorazowe majteczki, też jedno, dwa opakowania możecie z powodzeniem wziąć. Biustonosz do karmienia piersią, weźcie sobie z 2-3 sztuki. Najlepiej, żeby były te wszystkie rzeczy w ciemnych kolorach, gdyż jak pobrudzą się, nie będzie tego tak widać, nie będziecie czuły tego dyskomfortu. Tak samo majteczki zwykłe też weźcie najlepiej czarne. Z ciuszków jeszcze to są takie antyżylakowe i na poprawienie krążenia krwi skarpetki. Je dostałam w szpitalu. To są takie podkolanówki, bym powiedziała nawet, bardzo obcisłe. Dostaniecie je, jeżeli będziecie miały cesarskie cięcie, żeby to wszystko... Chociaż nie wiem, czy normalnie też dostają dziewczyny. Nie mam pojęcia, ale ja takie dostałam. Bardzo są obcisłe. Ja już wiedziałam, na czym one polegają, gdyż w ciąży już nosiłam takie długie pończochy. Takie pończoszki miałam, to są antyżylakowe, uwierzcie mi, bardzo ciężko je się zakłada. Siódme poty wyciskałam, gdy z dużym brzuszkiem je ubierałam. Kosmetyczne rzeczy, oczywiście chusteczki higieniczne, jakieś chusteczki nawilżające, może być woda termalna. Tutaj mam szczoteczkę do zębów. Wzięłam sobie taką kosmetyczkę od razu, żeby ją powiesić, żebym się nie bała, że się zmoczy, powiesić sobie pod prysznicem. Z takich kosmetycznych rzeczy powiem Wam, co wzięłam. To na pewno jest szampon. Szampon, odżywka, żel pod prysznic lub żel do higieny intymnej też, pasta do zębów, szczoteczka. Tutaj mam jakiś krem, wzięłam sobie takie małe opakowanie patyczków i płatków kosmetycznych. Wzięłam też płyn do demakijażu. Jeżeli nie macie takich małych opakowań, z powodzeniem możecie sobie z zużytych kremów bądź jakichś płynów wykorzystać. Po prostu nie wyrzucajcie te buteleczki. Tutaj mam akurat po kremie Dove opakowanie puste i tutaj sobie mogę krem, żeby mi starczyło na 2-3 dni, włożyć. Również wzięłam sobie gumkę do włosów i parę wsuwek. Mam maszynkę do golenia, balsam, tak już wcześniej mówiłam, fajnym wykorzystaniem próbek, które są w gazetach. Możecie sobie wziąć je do szpitala, gdyż na pewno nie używacie ich w domu, a nie ma sensu brać tych wszystkich dużych kosmetyków, na pewno by była tu ogromna torba, dlatego ja jedną taką małą kosmetyczkę wzięłam i wszystko tutaj powsadzałam. Jakiś jedwab do włosów, balsam to już mówiłam, jakiś antyperspirant bądź dezodorant. Możecie sobie wziąć też Tantum Rosa, ale do tego jeszcze weźcie sobie butelkę po wodzie mineralnej, taką 2-litrową, 1,5-litrową i przemywajcie okolice intymne po porodzie. Ok, to te wszystkie rzeczy sobie tutaj spakuję. Co jeszcze miałam? Ja miałam kosmetyczkę do make-upu rzeczy, także ja używałam. Jeżeli nie chcecie, nie bierzcie, tam różne opinie są, jedne się malują, drugie się nie malują, ja się malowałam, dobrze się z tym czułam. Miałam wiatraczek, swój ulubiony wiatraczek i latareczkę. No i świeci, widać, świeci i wiatraczek działa. Aj, przynosiło mi to bardzo dużą ulgę, było bardzo gorąco, jak rodziłam, także wiatraczek spełni swoją funkcję. Szczotka do włosów obowiązkowo, jakby szczotki bądź grzebienia. I laktator. Co do laktatora, oczywiście bardzo wygodnie się karmiło. Jeżeli miałyście laktator, tutaj jeszcze mam rzeczy do piersi, czyli wkładki na laktację do biustonosza. Też całe opakowanie weźcie sobie. Mój niezawodny wyciągacz suteczków, tak bym powiedziała. Taka pompeczka. I krem do suteczków. Co dla tatusia? Oczywiście tatuś, żeby się nie nudził, niech weźmie aparat bądź kamerę. Telefon musi być oczywiście, żeby zawiadomić wszystkich znajomych. Tatuś niech sobie poczyta gazetki odnośnie dzieci. Niech się przygotuje. Już wcześniej powinien się przygotować, ale będzie miał czas na to. I musi mieć bardzo dużo drobnych, bardzo dużo drobnych. Dlaczego drobnych? Na parking przede wszystkim. Nie będzie mu się chciało rozmieniać tych pieniędzy, zresztą nie będzie miał gdzie ich rozmieniać, także dużo pieniążków na parking, na kawkę do maszyny, na jakieś snaki. Najlepiej, żeby ze sobą wziął, bądź tutaj do torby też mama niech wrzuci dla taty parę snaków, jakieś batony, jakieś chrupki, co tam tata lubi, ale drobne muszą być na pewno.
I z takich rzeczy jakiś długopis, może być jakaś krzyżówka, co tam lubicie, ale uwierzcie mi, na to nie będzie raczej czasu. Będziecie stresować się, jak to wszystko przebiegnie. To była moja torba do szpitala, wszystkie rzeczy, które miałam, mi się przydały. Mam nadzieję, że nie jednej przyszłej mamie pomogłam w doborze rzeczy, które trzeba zabrać do szpitala. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!